Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a to będą oczywiście odpowiedzi na siódmy już zestaw pytań na evencie Poetycki Pop Quiz w AFK Arenie, gdzie można kupić skórki bohaterów. Oczywiście można je zakupić w garderobie. Kiedy Scarlett, tajemny cień, była mała, jaki był numer seryjny w jej sierocińcu? 063, taki miała numer seryjny. Która z poniższych umiejętności nie jest umiejętnością Eziza, władcy koszmarów? Zgroza. Jaki zawód wykonywał Niru, szepcząca zagłada? Przed śmiercią był on lekarzem. Którego z poniższych elementów Rosaline, ofiarna, nie używa do atakowania wrogów, nie używa ściereczki do czyszczenia? No i to by było na tyle. Ja Wam oczywiście bardzo dziękuję. Widzimy się oczywiście jutro na kolejnym zestawie pytań. Życzę Wam miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.